Pan Ignacy Kocemba jest radnym gminy Porąbka od 1 grudnia 2010 roku. Panie Przewodniczący, Pan może nie wiedzieć, ale odpowiednie służby, jeżeli by Pan zapytał, to by Panu udzieliły odpowiedzi, że w zakresie dostępu do informacji publicznej obowiązujące przepisy w takim samym zakresie dotyczą radnego, jak i każdego innego obywatela. Radny z tego tytułu nie posiada żadnych i to żadnych uprawnień dodatkowych czy jakichkolwiek, poza jednym uprawnieniem wynikającym z ustawy o finansach publicznych, o którym pani skarbnik doskonale wie, to jest wglądu do dokumentów finansowych. Możemy jako radni pooglądać sobie rachunki.
Komisja rewizyjna.
Radnych również taki ma. Proszę sprawdzić.
Komisja rewizyjna. Na wniosek Rady.
Proszę sprawdzić. Proszę sprawdzić. Mogę poprosić kopię rachunków. Jako kopię rachunków mogę poprosić jako informację publiczną. Rachunek jest informacją publiczną, prawda? Ale to nawet inna kwestia.